No powiem wam w tych emocjach, które mi teraz towarzyszą, że straszliwie mi ciśnienie podnieśli dzisiaj. Dzień dobry. Przywitam wszystkich tradycyjnym witam wszystkich. Dziś jesteśmy w Plauen na zlecenie pana Kacpra. Taki oto egzemplarz BMki. Dzisiaj do sprawdzenia. Byliśmy tu kiedyś już. Nawet powstał odcinek, ale nie pamiętam, czy auto było kupione, czy nie. Raczej nie. To jest chyba film, w którym nie padło żadne słowo. Spróbujemy znaleźć i podrzucimy. W linku oczywiście. Pan Kacper rozważał kilka egzemplarzy. Ten był drugi na liście. Znaczy był pierwszy, ale potem zmienił pozycję na drugą. W każdym razie ofertą pierwszego wyboru pana Kacpra był egzemplarz BMW z Münster. Tam już byliśmy po słowie, auto było sprawdzone, po bazach, nic niepokojącego. Mieliśmy się umówić na przyjazd. I tak, podczas pierwszej rozmowy sprzedawca oczywiście mówił, że jazda próbna jest możliwa, oględziny są na miejscu możliwe. Potem, jak chcieliśmy już auto zarezerwować do oględzin, nagle zmieniło mu się całkowicie podejście do tematu, optyka tej transakcji. Namawiał nas do transakcji online, mówił, że większość klientów tak kupuje auta i zupełnie mu się odwidział przyjazd nasz w celu weryfikacji auta na miejscu. Powiedział, że auto jest dla kogoś innego zarezerwowane do środy i nawet jeśli przyjedziemy, to i tak nie będziemy mogli tego auta kupić, bo będziemy musieli poczekać, aż inny klient zwolni auto, czyli rezerwację. No i nie pojechaliśmy. Jak pan Kacper słusznie zauważył, nie ma się co prosić o to, żeby móc kupić auto. Bez sensu. No i tak oto jesteśmy w Plauen, w salonie BMW. Za chwilę ruszamy do jazdy próbnej. No powiem wam w tych emocjach, które mi teraz towarzyszą, że straszliwie mi ciśnienie podnieśli dzisiaj. Mamy piątek, 17 czerwca. Drugie podejście do odbioru auta, zamówione i kupione przez pana Kacpra z Wrocławia. Zaraz ruszamy zresztą W drogę chcemy oddać, a to już drugie podejście, bo byliśmy tu kilka dni temu. Auto miało być gotowe do wydania, bo znowu taka transakcja, że pan Kacper zamówił auto, podpisał zamówienie, wysłał przelew, no i mieli w międzyczasie przygotować to auto do wydania. Mowa była o przeglądzie technicznym, serwisie olejowym i hamulcu ręcznym. Coś jeszcze? Nie, te trzy rzeczy, to były takie trzy podstawowe rzeczy, które mieli wykonać. Powiedzieli, że to mają, że możemy przyjechać, odebrać auto, przy czym po przyjeździe okazało się, że tego <laughs> nie zrobili. Musieliśmy zostawić to auto na 2 czy 3 dni. W międzyczasie było święto. W międzyczasie też po zostawieniu auta były telefony do salonu. Zostawiliśmy listę dokładnie rzeczy, które mają zrobić. Mało tego, były telefony już jakby z doświadczenia wiedzieliśmy, że tutaj no, trzeba po prostu palcem pokazywać wszystko. Były telefony w celu sprawdzenia, czy wszystko zrobili, czy jest przegląd, czy jest wydrukowana gwarancja, czy jest serwis olejowy zrobiony, czy jest ten ręczny naprawiony. Potwierdził, na miejscu okazało się, że co prawda serwis olejowy wykonali, przegląd techniczny też mają, no ale hamulca nie zrobił. Hamulca nie zrobił dlatego, że na przeglądzie technicznym wyszło mu, że hamulec ręczny jest dobry. Nie wiem, co to za facet był tutaj, sprawdzał to auto, ale no, słabo to zrobił. Gwarancji też nie wydrukowano. Czekaliśmy 40 minut, właściwie 50 minut już. Mamy tą gwarancję już w ręku, dopiero teraz ją wydrukował. No, także jakbym miał polecać ten salon, to raczej nie. Samo auto, okej, w porządku. Szczegóły pod filmem, być może jak się trochę uspokoję, opadną emocje, to wam jeszcze coś powiem. Być może wcześniej zrobimy jakąś wstawkę. Zobaczymy. Auto odebrane, zatankowane. Może nie pod sam korek, ale wystarczy na tę trasę z Plauen do Wrocławia na pewno. Jedziemy. No i Breslau na horyzoncie.